Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest kolejny odcinek z Oxygen Not Included na kanale i patrzcie, co tutaj znalazłem, tak całkowicie przypadkowo. Tak naprawdę przypadkowo, na pewno tego nie szukałem. Znalazłem usuwacz ciepła. Zastanawiam się, do czego go wykorzystamy, ponieważ ogólnie jeden już wykorzystujemy, o którym wiecie. Przy okazji tu jest coś ciekawego. Tak, ten nie jestem pewien, do czego możemy wykorzystać, no ale do czegoś na pewno wykorzystamy. Prawdopodobnie do tego samego. Ponieważ produkcja tlenu, która jest samowystarczalna, no poza wodą, tylko wodę musimy do niej dostarczać, to jest dość dobre. Tak, zdecydowanie. Dobra, ale tak w międzyczasie tutaj chciałbym kończyć prowadzenie Heavy Conductive Wire'ów. Tutaj. Będą tu. Tu. Potem będą szły jeszcze do góry bardziej. Jeszcze bardziej i będą szły tutaj. Tak, one tutaj wytrzymają 50 kW, więc na pewno dużo wytrzymają. Więc warto je także zagospodarować. Przy okazji będę mógł rozłączyć to. A chciałbym usunąć te generatory, ponieważ cóż, nie są zbyt wydajne i produkują dwutlenek węgla. I właśnie, co to jest to? Czegoś takiego jak to się nie spodziewałem, żebym miał. I to nie wygląda, jakby było cokolwiek więcej poza tym. Zostawimy to jako relikt. Też tutaj na końcu, no nie, no raczej tutaj nic nie ma. To jest Abyssalite i tyle. Ale dobrze, chciałbym wysłać duplikanta tutaj w te miejsce. Więc gdyby to zostało wykopane, byłbym wdzięczny. Zdecydowanie. Coś poza tym jeszcze tutaj chciałbym zajść. Czy gdzieś jeszcze? Jeszcze było jedno miejsce. Tak, ten Steam Vent także zechcemy wykorzystać, no ale nie w tej chwili. Teraz powinniśmy mieć dostęp do wody raczej odpowiedni, więc to nie jest konieczne. Tutaj zaraz, tutaj trochę wyżej. Chyba trochę wyżej. O właśnie, tutaj. Co to było? Autozapis. Tutaj jest coś takiego jak to. I to brzmi interesująco. Nie ma zasilania, to tutaj nie ma zasilania także. Zechcę to rozebrać oczywiście. Ale najpierw chciałbym wysłać tutaj duplikanta. Tylko jaki duplikant tu zostanie przypisany? Kogo wybieracie? Oto jest pytanie. To jest dobre pytanie. Wiecie co? To idzie tutaj Rami. Bo czemu nie? Wygląda to interesująco to miejsce, więc niech się nieco mózgo wyczepie.
A, zaraz. I to już complete, tak? Tak. Otrzymała Ruby plus 10 do strengtha. Oho! Gabi? Jakie ty masz tutaj teraz skille? Strength 15. Tak była niezła. Okej, to się przyda. No na pewno jest ok. Przy okazji to będzie można recharge'ować. Tylko potrzebuję duplikanta prawdopodobnie, który tutaj wejdzie. Okej, w każdym razie tutaj tą całą automatykę, która tutaj się znajduje, zechcę oczywiście usunąć. Chcę usunąć to i zechcę usunąć, dajcie mi tutaj wgląd automatyczny. I tutaj wszelkie rzeczy związane z automatyką usuwamy. Ponieważ to są rzeczy, które po prostu będziemy mogli użyć. Tak, tu one są z czego zbudowane? Z koperu. Tak, miedź. A miedź zawsze się przyda. W dodatku jej tutaj dość sporo będzie. 5 kg na każdy kabelek mały, plus tutaj trochę. No, zdecydowanie tego będzie. Zdecydowanie to jest dobra inwestycja, żeby to rozwalić. Inne rzeczy z tym związane także. Jak tutaj to idzie? A, tutaj trochę to potrwa, zanim zostanie zbudowane. <laughs> Mają trochę okrężną drogę. Ta woda już się zbliża do 100 stopni także, bardzo miło. Natomiast wodór poniżej 100 już zszedł. No to całkiem sporo, nie? Tutaj się buduje drabinka, chcę wiedzieć, co jest tutaj dalej. Dobra, może weźmy się za to, co był plan już wcześniej, ale jeszcze tego nie wykonałem. Tak, tutaj już woda została nalana, zatem mogę rozpocząć rozwalanie tego. Oraz chciałbym tutaj dać od razu drabinkę. Tak, drabina ważna rzecz. To wszystko myślę, że chcę robić na najwyższym priorytecie. Przy okazji ten gejzer chcę na dziewiątce, żeby został zanalizowany jak najszybciej. To jest ważne. Kolejną rzeczą jest to, że zechcę to tutaj wykopać. Zechcę tutaj zrobić insulated tile. To kopię na 3, żeby zmieścić tutaj także drabinkę. Więc tutaj drabinka oczywiście. To musi być nieco głębiej. Naprawdę to musi być nawet dużo głębiej. I to nie z tego względu, że jakoś miejsca mi braknie, znaczy miejsca, tylko dlatego, że chcę ten chlor stąd zabrać. No to może jednak taka głębokość wystarczy. Zobaczymy.
Tak więc poszli spać. Niektórzy, a reszta przyszła pracować. Rabi jest strasznie szybka. Ile ty masz atletyki tak w ogóle? No a 13 atletyki, toż ona jest taka, że... Najlepszy budowniczy, zdecydowanie. Zdecydowanie. Zasługuje na takowe miano. Okej, jak ta woda? No jeszcze trochę. Czy tutaj będzie to wykopane z czasem? Tam potrzebny jest budowniczy, tak. Zapewne za prędko tam nie zajdą. Budowniczowie tutaj mają dużo roboty. Kable, tam co innego, tam co innego. Trochę im zejdzie, zanim to zbudują. A wszystko robią z lidu, więc daleko nosić to wszystko jest. O, Nizbet. Wow, Nizbet także sobie radzi, jak widać. Weszła już bada, bardzo dobrze. To możecie usunąć. Zdecydowanie. Tutaj możecie zbudować drabinkę. To możecie skancelować. Tak, tutaj. Genius Rock oczywiście. Dajemy to. Tutaj dajcie drabinkę. To musi zostać wykopane. Ten chlor, chlor, chlor. Wiecie co? Może wykopcie to jeszcze tutaj dalej. Na tyle, żeby tutaj znalazł się już sam naturalny gaz. Tutaj wszystko zabudujemy ładnie. Tutaj chcemy insulated tile oczywiście. Tutaj także. Już odgrodzimy. I tutaj myślę, że to dobry pomysł. Tutaj także. Tak, to powinno już ładnie tutaj wyglądać. Możecie skancelować to i mamy coś do wydrukowania. Paku. Jakiś interesujący duplikant? Nie. W takim razie bierzemy na pewno paku. Paku to coś, co lubimy. Musiałem to anulować. Mari by tam została, już nie wróciła. Wróciłaby do nas. Tak a propos, tutaj z zewnątrz nie zostało to zrobione. Trochę głupio to zrobiłem, mam takie wrażenie. Weźcie to, zdekonstruujcie, co? Tutaj zbierze się chlor zaraz, tylko to zostanie tutaj wykopane. O, powinni dać radę. Właściwie nawet jak wybuchnie, to nie będzie straszne zdecydowanie. Polluted oxygen jakiś.
Tutaj zechcę airlocki, właściwie 3. Tutaj chcę insulated tile. I tutaj na górze także insulated tile. 3 airlocki powinny wystarczyć. Ten naturalny gaz ma 150 stopni i tutaj zrobimy system chłodzenia. W którym miejscu będzie ten system chłodzenia? Prawdopodobnie tutaj. Myślę, że tak. Jakbym teraz zaczął to budować, to właściwie byłby dobry pomysł. Tak, gaz pompa jest izolowanego tutaj wychodząca. Tutaj co do prądu. Conductive wire, także tutaj powinien iść. Kolejna rzecz, automatyka. Tutaj chcę wskaźnik temperatury i wskaźnik atmosferyczny. Właściwie będą one za wysoko prawdopodobnie. W takim razie co do automatyki. Najpierw muszę zmienić miejsca położenia drabinek. Zdecydowanie. Wszystko po kolei. Tak, ten airlock ma być zawsze otwarty. De facto te także, ale już niech będą jako zamknięte. Wiecie, już to będzie zrobione, więc będzie to działać. To i to musi zostać usunięte. De facto tutaj i tam. Tutaj będą insulated tile. To będzie ładny, spory dość zbiornik na to wszystko. To powinno nawet ładnie zadziałać. Ok, tutaj taka przejściowa drabinka. A żeby była, tu idzie to. To drabinka jest trochę za blisko, powinna być dalej. Dobrze, mogę to skancelować, nawet zdekonstruować. To i to. Tak, zdecydowanie to także. Mogę skancelować. Tutaj mogę dać insulated tile. Tutaj tych nie mogę dać, one będą tutaj wyżej. To nawet wygląda. Nawet to wygląda tak, jak chcę. Izbę. Chcę to zbudować na dziewiątym secie. Zanim jej się skończy prąd, co? Zbudujcie to, proszę. Chodźcie tam, tylko zbudujcie tamto. Będzie zbudowane? Będzie zbudowane. Bardzo dobrze. Już mają przejście. Tutaj także zresztą, więc dobrze. To, że mogą chodzić sobie tutaj, jest bardzo dobrą informacją. O, to ładnie całkiem im idzie. Całkiem ładnie im to idzie. Przyznam, przyznam.
W razie możecie zbudować to tutaj. Ale 8 cykli tylko do aktywności ten ma. Zatem można powiedzieć, że trzeba będzie się nieco pośpieszyć z tym. Budowa tego wszystkiego niech będzie na wyższym priorytecie. Tak, chcemy to zrobić jak najszybciej, zdecydowanie. Kopiujemy i niech to będzie budowane. Tutaj zwiększymy wszystko na priorytet 6. Ok, teraz to będzie jakoś działać. Możecie zdekonstruować. No i teraz czekać, aż to zbudują. Zdecydowanie. Gejzer może zostać już na piątce. One zostają na dziewiątce mi tutaj, no ale okej. Jak woda? 88 stopni. Uuu. Wodór minus 119. Za ile ten gejzer? Dwa cykle i wybuchnie. Mieli dużo lodu. Tak, ponieważ ta woda, ta para, która tutaj się powstanie z tego gejzera, zamieni się automatycznie w lód na 100%. A takie życie. To zdecydowanie mocno schłodzone. O, jak to wygląda tutaj? A, zanim to zbudują, trochę minie. Tlenu za mało się produkuje. Wody nie ma? Co? Wody brakło. Jak sytuacja tutaj z tlenem? No, zaczyna im się kończyć. Zatem nie ma innego wyboru, jak załączyć tą pompę. Zatem niech się załącza. Tutaj zaczęło się to schładzać dość solidnie. A, to mi nie przeszkadza, chociaż trochę za późno zauważyłem to. Wiecie, tutaj tlen się kończy, to ten tlen w tym miejscu jest najważniejszy. Zobaczmy, ta woda będzie pompowana? Będzie pompowana. Dobra. Tutaj, czy będzie problem z zarazkami? Raczej nie. To nam w ogóle szkodzi? Nie jestem pewien, no ale lepiej, żeby tych zarazków tam w tej wodzie nie było. Tego jeszcze nie budują. Tutaj trochę minie, zanim to zrobią. Jak im idzie tutaj? Tutaj im idzie całkiem nieźle. Wiecie co? Konstruujcie to.
Wjedźcie tutaj drabiną i wykopcie to. I wykopcie to na 3. Wykopcie także to i to. O tak, to wygląda bardzo dobrze. Oczywiście to wszystko na szóstym priorytecie. Gdzie to robimy w takim całkowicie zamkniętym środowisku od reszty bazy, tak? Dzięki temu ten naturalny gaz, który tutaj jest naprawdę w ogromnych ilościach, nie zmarnuje się aż tak. No wiadomo, że trochę go wyjdzie, ale bez przesady po prostu. Jak wy lubicie siebie dosłownie, jak wy lubicie siebie mordować. O tak czysto dla przyjemności, takie mam wrażenie. Może zejść jak miło. Bardzo dobrze, że może zejść. W takim razie możecie to wybudować. Zdecydowanie możecie to wybudować, zatem to wybudujcie. Jedna z kolejnych dość istotnych rzeczy, że zostały wybudowane oczywiście. Chciałbym, żeby tutaj górą już było przejście, żebym mógł zamknąć całkowicie ten gejzer. W takim razie powinni właściwie wziąć się za to. Tak, za to muszą się wziąć zdecydowanie. To jest taki główny punkt w programie, zatem niech się za to wezmą. A to zostało ładnie usunięte. Tutaj chcę temperaturę oraz atmosensor. Dodatkowo chciałbym gate'a end. To może być w ten sposób. Teraz automatyczne kable. Tutaj, tutaj i tutaj. Bardzo dobrze. O proszę, jak sobie poradzili ładnie. To na siódemkę poproszę. I to także. Zatem to i to także już niech zbudują. Już tutaj będzie całkowicie niemal zamknięty system. Szybki autozapis. Insulated tile. Jadą w tym miejscu. Teraz pozostanie tylko zaczekać, aż ten tutaj chlor, chyba to jest chlor, tak, chlor, zejdzie całkowicie na dół. Wypełni wszystko. Stanie uruchomić tylko to. Na dziewiątce zeswipe'ować to. Oczywiście chcemy niczego tutaj mieć dodatkowego. O, nie mogą tego zniszczyć. W takim razie zdekonstruujcie to.
Dobra, to może zostać zbudowane. Bardzo dobrze. Może zostać zbudowane. Co to jest? Piasek, piasek, piasek. Nie mają gdzie składować piasku. Wiecie co? Zbudujcie na szybkiego tutaj coś takiego jak to. To mały magazynek, które dam tylko na swipe only i dam tutaj piasek, tak bezpośrednio piasek, to żeby był. A, po prostu chcę się go pozbyć, to raczej oczywiste. W takim razie niech to zbudują. Nie ma, wszystko jest skończone. Mamy jeszcze 6 cykli, żeby to dokończyć. No, bardzo dobrze. To za ile się aktywujesz? Za cykl. Jeden cykl. I będzie działać. Jak tutaj sytuacja? Tutaj tego nie ruszają na tą chwilę, jak widać. Dobrze, możecie na spokojnie wykopać także tutaj dalej, żeby zobaczyć, co tam jest. Aj, patrząc po czasie, właściwie na ten odcinek to byłoby na tyle. Całkiem nieźle to wyszło. Mamy do wydrukowania digging, o, doctor i building. Głośno chrapie. Dobra, weźmiemy. Tak, weźmiemy to. To jest rdza, zdaje się. Ona nam w niczym nie pomaga, ale i w niczym nie przeszkadza. Możecie zbudować to. Ok. Dobra, zatem na ten odcinek to byłoby na tyle. Jak widzicie, w całym jednym odcinku, tym razem w jednym odcinku, a nie w 10, udało się ogarnąć cały gejzer niemal. Tutaj zostały resztki do dobudowania. To wszystko. Zatem na ten odcinek to byłoby na tyle. Ja wam dzięki wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału. Oceny tego filmu oczywiście, zostawienia łap w górę, zostawienia komentarzy. Tutaj to jeszcze na dole podbuduję. No i cóż, to wszystko. Dzięki jeszcze raz za uwagę. Żegnam się z wami. No i cześć.